Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygenerować swoją nazwę na YouTube, jak stworzyć swoją dobrą nazwę na YouTube, żebyście po prostu byli łatwiej wyszukiwani w internecie. Oczywiście przypominam także o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę dla zasięgu tego filmu i co my lecimy już. Więc tak, po pierwsze wpisujecie sobie generator nazw. Tutaj będziecie mieli takie coś, generator nazw. Yy, ja wam to wkleję do mm, opisu, więc będziecie sobie mogli zobaczyć. I co, tutaj wchodzicie, macie słowo kluczowe oddzielne przecinkiem, generator nazw firmy A L. I co, na przykład załóżmy, wpisujemy takie coś, wygeneruj nazwę, wygenerowuje się nam nazwa właśnie. I te wszystkie macie. Jeśli będziecie chcieli to sobie skopiować, możecie wziąć sobie taki, tutaj kopiuj. Też możecie takie kwadraciki wziąć i będzie wam skopiowano. Yy, Też bym chciał wspomnieć tylko, że nazwa powinna być po prostu mała, tak to będzie lepsze wyszukiwanie w internecie. Na przykład to ta, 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 nie no, ta może nie, a na przykład ta, żeby po prostu więcej osób widziało wasze filmy, żeby po prostu jak będą chcieli wyszukać wasz kanał, to żeby go znaleźli. No i co? Mm, Potem bierzecie, kopiujecie, idziecie na wasze konto, usuwacie swoją dotychczasową nazwę i bierzecie tą i wklejacie. I w komentarzu możecie napisać, czy chcecie tego typu filmiki, jakieś porady i lecimy po dziesięć subów, więc mam nadzieję, że do końca tego roku uda nam się wbić przynajmniej dwadzieścia. I co? Mam nadzieję, że wam pomogłem. I co? Widzimy się już w kolejnym odcinku już jutro. Ja życzę wam oczywiście miłego dnia. I co? Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę dla zasięgu tego filmu. Też wam jeszcze pokażę na przykład O, B, I, takie coś, byle jaka nazwa. Jeszcze to się ładuje i wyskakują wam nazwy. Możecie wpisać sobie byle co. Yy, no i co? To macie te wszystkie nazwy.